No dobra, sprawdzamy. Poszedł. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Tomek, Parking Polska. Słuchajcie, w fakcie posiadania Poloneza jest taka fajna rzecz, że po prostu spontanicznie można sobie wyskoczyć i się tym Polonezem po prostu przejechać, nawet tak zwyczajnie bez sensu. A dzisiaj chcę zrobić taki trochę odcinek, o, sorry, <laughs> taki trochę odcinek na śmieszno, taki trochę odcinek z przymrużeniem oka, bo gruchnęła wieść, że Koreańczycy zrobili nowego Poloneza. No i chciałem sprawdzić, ile w tym jest, że tak powiem, prawdy, a ile ściemy. A konkretnie chodzi o Hyundai'a Grandeur, który został zaprezentowany najprawdopodobniej teraz w 2022 roku albo będzie zaprezentowany w 2023 roku, a wszystko za sprawą tego tylniego opadającego słupka, który mocno, mocno przypomina oczywiście ten słupek w Polonezie. No i przetoczyło się przez internet mnóstwo postów o tym, jako że mamy w końcu długo wyczekiwanego Poloneza. Natomiast jak to z tymi Polonezami było? Ja to już słyszałem przynajmniej od lat 90. czy tam początku 2000, kiedy zakończono produkcję FSO Polonez, że oto ktoś chce go wskrzesić i reaktywować, i widziałem wiele grafik i renderów potencjalnych modeli oraz artykułów. Natomiast no słuchajcie, realia są takie, że na tych grafikach się skończyło i na tych renderkach. Teraz powstała kolejna firma, która planuje wskrzesić Poloneza. Natomiast no słuchajcie, nie oszukujmy się, no Polonez nie zostanie wskrzeszony, może powstaną jakieś projekty nostalgiczne, gdzieś tam jakaś kasa się sypnie z tytułu ulg na badania i rozwój, bądź jakieś dotacje i słuchajcie, to tyle polskiej motoryzacji w tym momencie, jaką pamiętamy jeszcze z lat 90. chociażby. Natomiast okej, nie o tym chcę mówić. Uznałem, że to jest taki dobry powód, żeby wyciągnąć Poltka chociaż na chwilę. Tym bardziej, że w sobotę najbliższą odbędzie się 71. rocznica rozpoczęcia produkcji Poloneza i jest zlot pod FSO, na który się wybieram. A z racji tego, że ostatnio mi padał akumulator w moim Polonezie, to uznałem, że taka krótka przejażdżka dobrze mu zrobi.
Natomiast ciekaw jestem, czy dostrzegacie jakieś różnice w dzisiejszym filmie, ponieważ po raz pierwszy mam okazję go kręcić moim nowym firmowym iPhone'em w 4K, bo podjedziemy sobie na krótką myjnię, a następnie zrobię przebitki pokazujące Poloneza Caro i Hyundai'a. W ogóle ciekawa historia, jeszcze Wam opowiem. Tutaj w Ząbkach to jest ulica Szwoleżerów, do której właśnie dojeżdżam. Tam kawałek dalej, w tamtą stronę jest taki sklep monopolowy 24H. Podjeżdżam sobie po piwko moim Polonezem któregoś wieczoru. Wyskakuje dwóch takich sympatycznych gości już mocno wstawionych. Jak się zaczęli zachwycać Polonezem, mówić, że to jest super wóz i w ogóle pewnie kosztuje ze 20 tysięcy złotych. Chcieli go ode mnie odkupować za dychę. Może trzeba było im go sprzedać. No byli mega, mega, mega zadowoleni. Tak więc słuchajcie, jak kupicie Poloneza, to na pewno zrobicie na kimś wrażenie, a już na pewno na takich sklepowych pijaczkach.
Słuchajcie, mam nadzieję, że podobało się Wam takie porównanie Poloneza do Hyundai'a Grandeur 2023. To jest prawidłowa nazwa tego nowego modelu Hyundai'a. No rzeczywiście ten tylny słupek trochę robi robotę, no ale no niestety Polonez zakończył swój żywot w 2002 roku, a w wersji Truck w 2003 roku. Jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie moje filmy, obejrzyjcie również inne. Natomiast zapraszam Was w najbliższą sobotę na Żerań. Tam będzie zlot, 71. rocznica rozpoczęcia produkcji FSO Polonez. Być może ostatnia taka szansa, żeby spotkać się w tamtym miejscu, zanim teren zostanie przejęty przez deweloperów i zrównany z ziemią. Także ja tam będę z moim Polonezem, więc potem możecie się spodziewać relacji, więc też wypatrujcie informacji na kanale. Dzięki wielkie, miło było się z Wami zobaczyć, trzymajcie się, cześć.